Wileński Plac Łukiski jako przestrzeń miejska został sformowany już w końcu osiemnastego wieku. Zaś na początku dziewiętnastego wieku plac zajmował przestrzeń ośmiu hektarów i okupacyjne wojska carskie tutaj miały swoje manewry. Zaś gdy w połowie dziewiętnastego wieku zaczęto formować ulicę Świętego Jerzego, dzisiaj ulica Giedymina, to plac mocno okrojono. Między innymi później tutaj urządzono najważniejsze targowisko w mieście, zaś na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku tutaj odbywało się wileńskie Kaziuki. Jednak w historii tego placu też jest i tragiczny wątek. Otóż rozkazem general-gubernatora Michaila Murawiowa tutaj wykonywano kary śmierci przez powieszenia powstańcom z powstania tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego do tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku. To między innymi tutaj powieszono Zygmunta Sierakowskiego oraz Konstantego Kalinowskiego, a tragiczne te wydarzenia zostały upamiętnione w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Można byłoby powiedzieć, że Plac Łukiski przeszedł swoją metamorfozę. Był placem ćwiczeń, targowiskiem, miejscem kaźni. W czasach sowieckich tutaj stał pomnik Lenina. W dwudziestym pierwszym wieku plac zmodernizowano, jednak najbardziej zasłynął, gdy tutaj urządzono miejską plażę.